Polska Fala, program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu.
Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych.
Polska murem za Ukrainą.
Trzymajcie się.
Razem zwyciężymy.
Witamy na Polskiej Fali. Zbliża się sto trzecia rocznica Bitwy Warszawskiej, kulminacji wojny z bolszewicką Rosją, w której Polacy walczyli ramię w ramię z ukraińskimi żołnierzami armii U N R. Dniem Wojska Polskiego jest wybrany piętnastego sierpnia. Tu nie ma przypadku. Jest to uczczenie wielkiego zwycięstwa, kiedy w operacji wojskowej stoczonej w dniach trzynastego do dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pomiędzy nacierającą na Warszawę i na północny zachód od niej Armią Czerwoną, a Wojskiem Polskim zgrupowanym nad Wisłą Wieprzem odbyła się decydująca bitwa wojny polsko-bolszewickiej. Jednak przed kontrofensywą były długie tygodnie zaciętych walk, porażek przed nacierającym wrogiem i wycofywania się. To był czas, kiedy w ramach wojskowego sojuszu pomiędzy Rzeczpospolitą i Ukraińską Republiką Narodową wojska polskie pomogły Ukraińcom wybić Rosjan z Kijowa. Niestety wtrzymać miasto na dłużej nie udało się. Moskale, skończywszy na Uralu walki z niedobitkami carskimi, teraz rzucili całą potęgę przeciw niezależnej Ukrainie, sojuszniczej do Polski Republice. Uderzenie pierwszej konnej armii było tak potężne, że pozwoliło bolszewikom natarcie dalej za Kijów, w kierunku Winnicy, Brześcia, Lwowa i dalej Zamościa i Warszawy. W ciężkich walkach na Ukrainie wielu żołnierzy ukraińskich i polskich złożyli głowy i zostały pochowane. Często w mogiłach bratnich, jak na przykład w Ostrogu czy w Równem. Dziś zaprosiłem do rozmowy na Polską Falę Jarosława Kowalczuka, który dba o sprzątanie mogił Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu, dbając o polskie cmentarze.
Na Rówieńszczyźnie jest wiele, wiele miejsc tej naszej takiej wspólnej historii i tych bitw, i jest wiele tych cmentarzy, jakie potrzebują opieki i właśnie, bo jest te cmentarze w niektórych miejscach zadbane, a w niektórych miejscach jest trochę tak no, nie w bardzo dobrym stanie. A to znaczy w takich miejscach, no, pierwsze takie miejsce i piękne, zadbane to jest w Równym na cmentarzu Dubieńskim. Parę lat temu z pomocą naszych polskich partnerów, naszych polskich organizacji my odbudowali ten cmentarz, postawili pomnik i no, w takim dobrym stanie teraz on jest. Ale oprócz tego jest też miejsce w Ostrogu, też tam jest taka bracka mogiła też, no i jest piękne miejsce i też takie cmentarze w Szpanowie i W Korcu. Tam też były te bitwy.
Wiem, że ostatnio sprzątaliście, panie Jarosławie, bratnią mogiłę żołnierzy polskich w Ostrogu i robiliście to nie sami. Pomagali także miejscowi mieszkańcy i przyszli ukraińscy żołnierze.
Ostatnio było nasze sprzątanie takie wielkie, ja uważam, to w Ostrogu. Byli, byli zaproszeni i, i miejscowi liceisty wojskowi, takie młode chłopaki, i miejscowi byli ludzie, i my sprzątali ten, tą bratnią mogiłę, jaka tam jest w Ostrogu. I, no i wiele, wiele takich e, zrobili dobrych spraw i, i wytnieli te, te drzewa, te, te, te krzaki. No i tak to jest takich ostatnich ostóp, tak.
Jest to wielka i zaszczytna sprawa, jako zachowanie pamięci o naszych rodakach, przodkach, którzy znaleźli tu ostatni spoczynek, ale także takie prace uporządkowania cmentarzy nieraz są znakiem nowego odczytania polsko-ukraińskich relacji, kiedy ze strony ukraińskiej udział w sprzątaniu polskiego cmentarza jest sposobem wyrazić wdzięczność Polakom za wsparcie Ukrainy w wojnie.
Zawsze nas y, naród ukraiński, miejscowy, oni zawsze nam pomagali, zawsze nam wspierali, a teraz szczególnie pod takim kątem tej, tej, tej pomocy, jakiej nadaje Polska Ukrainie podczas tej, tej wojny. I no jeszcze, jeszcze więcej jest takich ludzi, jakie chcą coś do, dokładać do tego, bo wiadomo, że wiele, wiele takich kobiet wyjechało do Polski, a mężczyzny zostali i oni też porządkują.
Przypomnę, że był z nami Jarosław Kowalczuk, prezes Centrum Edukacyjnego Tomasza Oskara Sosnowskiego. To jedna z kilku rówieńskich organizacji polsko-ukraińskich, której działalność leży w obszarze rozwijania relacji polsko-ukraińskich, dbają też o polskie cmentarze na Wołyniu. Dziękuję panie Jarosławie i życzę powodzenia w podalszych pracach. Na żal czas naszej programy dobiega кінця. Бажаю всім ефективного наступного тижня. Бережіть себе і не уставаймо w wysiłkach robienia wszystkiego dla naszego zwycięstwa w tej ciężkiej wojnie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa. Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.